Siema, z tej strony Lit, a w tym materiale pokażę Ci najlepsze ustawienia do Battlefielda sześć na konsoli. Przeszedłem z Call of Duty na Battlefielda, dlatego że Call of Duty już w sumie to zsiepałe i stwierdziłem, że nagram najlepsze, swoje najlepsze ustawienia. Jestem ogólnie graczem Call of Duty, ale w tym roku zdecydowałem się, że jednak przejdę na nowego Battlefielda. W M W dwa miałem Opala, w M W trzy miałem Crimson, w sensie Szkarłat. No i stwierdziłem, że Battlefield to jest o wiele lepsza gra w tym roku niż Black Ops siedem. Okej, w dostępności, jeżeli chodzi o napisy i dźwięk w ogóle, to wasza jest kwestia. Ja wolę mieć osiemdziesiąt, żeby ten dźwięk z Battlefielda nie był za głośny, abym słyszał spokojnie moich ziomków z Discorda. Od razu mówię, że to są ustawienia takie bardziej kompetytywne, nie? Do takiego chillowego grania, tylko no pocenie się typowe, nie? Jeżeli chodzi o kolory, w kolorach to już od was zależy, jaki kolor lubicie mieć, to naprawdę fajne kolory można sobie wybrać. Do wyboru do koloru, no. Jeżeli chodzi o jasność światła, no to tak pięćdziesiątkę bym dał, dlatego że jak wychodzisz z budynku, to czasami te światło razi cię, razi cię i pięćdziesiąt to moim zdaniem jest tak zoptymalizowana wartość. Efekt kamery, tutaj mam wszystko wyłączone na jak najmniejsze, żeby po prostu kamera nam się nie trzęsła, jak do kogoś strzelamy, czy biegniemy, czy cokolwiek. W sterowaniu, tak jak widzicie, pamiętajcie, żeby w sprint w trakcie kucania była pozycja stojąca, abyście mogli jak najszybciej na przykład przebiec do innego celu, a nie się gdzieś tam kutasić, że tak powiem, na crouchu. Kucanie wślizg na wszystkie i wślizg w biegu na wyłączonym, żeby od razu, żebyście mogli od razu wykonać tego slajda, a nie naciskać dwa razy kółko, żeby to było jak najbardziej responsywne. Tutaj e, priorytet interakcja, w interakcji przeładowanie, dlatego żeby od razu na przykład wziąć i się podciągnąć linką, jak będziecie chcieli gdzieś wjechać, a nie przeładowywać broń, więc to jest bardzo ważne. E, interakcja naciśnij, poproś o reanimację naciśnij. To są takie, wiecie, takie typowe, mają znaczenie, ale jakoś tak nie aż tak mocno, nie? To jest taka kwestia, że tak powiem, preferencji. Jeżeli chodzi o wibracje kontrolera, to są wyłączone, dlatego no, żeby nam się pad nie trząsł, kiedy próbujemy do kogoś strzelić. E, co my tutaj mamy? Dobra, to chyba będzie tyle. Jeżeli chodzi o rozgrywkę, w rozgrywce mamy tak, e, tutaj niestandardowe klikamy sobie. Rozglądanie macie tak samo jak u mnie, to w sumie tu nic nie zmieniałem za bardzo. Jeżeli chodzi o czułość celowania na piechocie, pięćdziesiąt to jest moim zdaniem taka idealna wartość, żeby ona nie była za niska, ani za wysoka, żeby była po prostu idealna. Jestem graczem Call of Duty, czyli e, będę jak, naj, jak najbardziej te wszystkie ustawienia pod to, że tak powiem, sugerował, pod tą grę, w jaką grałem, czyli Koda. E, tutaj mamy tak jak widzicie.
Auto otwieranie spadochronu na skok desant. To tego też w sumie nie zmieniałem, bo to nie jest jakoś e, mega istotne. W pojazdach to również sobie ustalacie tak jak chcecie. Ja pojazdami zbytnio nie gram. Tutaj naprawdę kwestia preferencji. Ja mam akurat coś takiego. E, asysta w celowaniu. Ja mam krzywą czułość celowania na standardową, e, dlatego że to najbardziej mi przypomina Call of Duty. Jak graliście w innej B F-y, proszę bardzo, droga wolna, grajcie jak chcecie, ale ja uważam, że standardowa jest po prostu e, idealna. Tak samo tutaj w standardowych, no jak mówiłem, już nic nie zmieniałem. Jeżeli chodzi o kontroler, tutaj ustawienia celowania, no to, to pięćdziesiąt, dalej pole widzenia na sto dziesięć, aby jakby nasz, mm, żebyśmy mogli jednocześnie widzieć dużo, ale również bardzo dobrze celować, w sensie celnie, więc sto dziesięć moim zdaniem jest tak najbardziej optymalnie. Zakres celowania pionowego ja sobie ustawiłem na osiemdziesiąt, żeby swobodnie patrzeć do góry, czy kontrolować recoil. Czułość przybliżenia, co jest też ważne, pre-, preferuję ustawić sobie na czterdzieści dwa. Co, co to zmienia w ogóle w gameplayu? Powiedzmy, że się strzelamy i chcemy przycelować idealnie, że tak powiem, sfokusować się na celu. On, celownik po przybliżeniu nie będzie zapierdzielał dookoła nas trzysta sześćdziesiąt, tylko normalnie pozwoli nam ucelować na przeciwnika. To jest takie bardziej, jak już mówiłem, do Call of Duty bardziej przybliżone. To ustawienie jedynie tylko przeszkadza, kiedy chcesz się rozejrzeć po mapie. W sensie nie, może nie przeszkadza, ale spowalnia twój ruch, a tego nie chcemy. Chcemy jak najszybciej być, że tak powiem, e, impulsywni. Dalej też nic nie zmieniałem. Wszystko tu, jak widzicie, jest na standardowych. E, Kucanie i wślizg mam na wszystkie. Kucanie w biegu, no jak już mówiłem, dwa razy wciśnięcie kucnij wyłączone jest, to jest mega ważne. Resztę też nic nie zmieniałem. W innych też w sumie nic nie zmieniałem. W pojazdach ustawcie sobie co chcecie. Jeżeli chodzi o inne, to w innych mamy dostosowanie kontrolera, co jest bardzo ważnym ustawieniem. Jeżeli sobie to wklikniecie, wyłączacie oczywiście wibrację, żeby, żeby wam nic nie wibrowało. Jeżeli chodzi o lewy drążek i prawy drążek kontrolera, tutaj mam na czwórkę. Co to jest w ogóle? To jest e, jak to jest martwa strefa, czyli czułość gałki. Jeżeli chodzi o prawy drążek, to najlepiej mieć na zero i pół. Im mniejsza, tym lepsza, pamiętajcie, tylko że do, do pewnego momentu będziecie mieli stick drifta, czyli że gałka będzie wam sama pływać, czyli ustawcie sobie najmniejszą wartość, ale taka, żeby nie było na niej stick drifta, czyli żeby wam po prostu e, ekran sam nie chodził w lewo lub w prawo. L dwa i R dwa też nic nie zmieniałem. Ok, jeżeli chodzi o mapowanie sterowania, musicie sobie ustawić jedną bardzo ważną opcję, aby Aby wślizg był, ślizg był na R trzy. Przypisz mi to. R trzy. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli biegacie i chcecie wychylić za rogu, to nie wychodzicie tak, tylko jak prawdziwy pro player w Call of Duty, ślizg i napierdzielacie. Uwa- uwierzcie mi, w tym, w tej części będziecie się bardzo dużo ślizgać po mapie, e, dlatego, dlatego musicie mieć, że tak powiem, cały czas pod ręką, aby jednocześnie zrobić wślizg i celować. Jeżeli chodzi o kontroler, to tyle. W grafice e, jasność światła na pięćdziesiąt, żeby was nie oślepiało światło za bardzo. Ostrość, ostrość macie, musicie mieć na zero, dlatego żeby po prostu te krawędzie wam się nie wyostrzały, co wygląda naprawdę bardzo dziwnie, przez co możecie mieć problem z dostrzeżeniem wroga czasami i F P S-y wam się też zwiększają, więc ostrość musi być na zero. Pole widzenia broni na wąskie mieć najlepiej, dlatego żeby widzieć po prostu więcej, co jest na ekranie. Rozmycie w broni w ruchu i świata musicie mieć wyłączone, znaczy wyłączone na zero, dlatego żeby wam nic nie przeszkadzało podczas celowania i rozglądania się po mapie, żebyście mieli, e, że tak powiem, bardzo dobrą widoczność. E, siła drgań kamery też mam na pięćdziesiąt, żeby nic nie przeszkadzało. Jakieś winetowanie filmowe ziarno też mam wyłączone, żeby nie przeszkadzało i zwiększało trochę F P S-y na tej konsoli. E, Tutaj H U D to też od was zależy, ja lubię widzieć H U D, jak wyglądają wszystkie rzeczy na ekranie. E, intensywność ikon na sześćdziesiąt, czat kiedy aktywne. Jeżeli chodzi o dźwięk, no to muzykę sobie trochę tylko ściszyłem, bo mnie bardzo denerwuje. W, sy- w systemie dźwiękowym musicie ustawić sobie siedem kropka jeden surround, jeżeli macie słuchawki z taką opcją. Ja osobiście mam, dlatego jest po prostu idealne. Dźwięku nic nie zmieniałem totalnie, bo moim zdaniem stereo jest bardzo dobre. E, Reszta, reszty też nic nie zmieniałem. A teraz, moi drodzy widzowie, zapraszam was do gameplayu, gdzie zrobiłem z osiemdziesiąt trzy fragi, grając tylko samą M cztery na podboju. Tak na prawo. Tak. O. O Jezu, ale wiele. No, tego drugiego już nie sięgłem. No nic. O! O, nie porobił! Kumpel, podnieś mnie, kumpel mnie podniesie. Jest. Zabicie. Lecimy dalej. God damn it. Coś u góry pizgają. Hmm? Tutaj mam kolejnego z shotguna. Ten shotgun jest w ogóle mega mocny w tej grze. O! O Jezu. Raz. Głupio wybieg, bardzo głupio. Wystarczy gościa dobić. Jo cię kręcę! Ale typa. A! Jest, shotgun ratuje życie. Oh my god.
<laughs> Ale fikołka zawinął. Okej, się położymy. O, ten już mnie dojechał. Mm. Dobra, dead, dead. Mamy dwóch, trzech. Nie, no ta... O Jezu. Uh! Uh! Ale pojechani. Jak dzieci. Jak dzieci. Dead. Oj, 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 oj. No chodź tu. Dobra, siedmiu. Ośmiu. Nowy rekord. Leczenie w tej grze też jest bardzo ogólnie mocne. Oj. O, dobra, jeszcze dwóch ściągłem. Mm. Dobra. No podchodzą. Aj, tego już nie udało się mi zgarnąć, że tak powiem. Dead. O, tego już nie, znowu nie sięgnąłem. O, tu w budynku siedzą chłopaki. O. Jezu! Ale asyst żem dostał trochę. Jeszcze najdzik. O! Okej. Dead. Ale się trzymam, kurka. Go. I plecki. Ojej, oj, ale ich tam jest. Aj, ten już mnie sięgnął. Już w tym momencie mi nawet bardzo dobrze szło. Siemano. O Jezu, ej, ta tarcza przyciąga w ogóle aim assista z tego, co zauważyłem. Uff. Żyję. No, elo. Mm, jeszcze jeden. Dobra. Padł jak mucha. Tutaj dead, tu też dead. Zgrałem, ale tam ich jest. Najdzik. O, jest dwóch. Ajajaj. Oj. Mhm. No wyłaź, wyłaź, wyłaź. Ole, dostał jeszcze heada. Ła! Dobra. Podejdziemy tego. Jest dead. Nie, nie mam ammo. Mm, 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 mm. O, siemano. Dobra, spadamy. Nie mam ammo. Przeładować. Dobra. Mamy trójeczkę. Wow! Dobra, dead. Jeszcze jeden. Jezu! Okej, ten bloom w tej grze jest niesamowity. Elo.
Frag podjebany. Jest dead. Ja chyba tym plecy zrobię. Dwa, jeden. No nie, nie, nie traf. Nie! Dlaczego? Przestałem strzelać. I dupa. O, siemano. O nie! O, ten wślizg jest tu mocny, nie? Witamy. Kolejne. U, shotgun O P. Mimo że nie trafiałem. O, działka! Dobra, get dead. No nie, jest. Kurde, zasrane... Zasrany cement mi przeszkodził. Jezu, ale ta M K jest mocna. Dead, dead, dead. O nie! Przechy- przekręcił się i mi wywalił. Ten Steam nie jest jakiś dobry moim zdaniem. O. On powinien być jakieś H P mógł dawać czy coś, ten Steam. Puśnijmy to, o Jezu. Je, no ale ich tu się wysypało, ty. Spadamy, zmiana szybka pozycji. Jeden dead. Dobra, wylało mnie w takim momencie. Tu ich jest. Dead. Aha, tu siedzą. Dobra, wyjazd, wyjazd. Wyjazd. Rekord. O nie! osiemdziesiąt jeden. Dzięki. osiemdziesiąt dwa. Let's go. Jest! osiemdziesiąt dwa piętnaście! O, ale żem poleciał teraz. Dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się w przyszłych materiałach. A jeżeli chcecie zobaczyć builda do tej M cztery, którą grałem, to macie gdzieś tutaj na ekranie. Elo!